Hejka widzowie, witajcie na moim kanale Świat Według LiLi. Dzisiaj będzie trzecia część Wigilii. Dzisiaj będą jeść, będą spędzać czas z rodziną, otwierać resztę prezentów, więc chyba, więc, dobra, więc zaczynamy. Dobra, chyba już każdy jest, nie? No chyba każdy. To masz tam co jeszcze, tak? Tak mam. Dobra, sobie masz o jedne. Masz talerzyki takie, no na tym będą. Dobra, tylko gdzie to wszyscy położymy właśnie? No to jest pytanie, bo my tak jakby nie mamy miejsca, gdzie... Z tego co widziamy, to mamy kurczak. Tyle rzeczy, no chyba wystarczy kurczak. Jest jeszcze mam barszcz. Wystarczy, tylko gdzie tu położymy coś? A, albo na początku będzie barszcz do jedzenia, później będzie można było kurczak, a potem będą te słodycze tutaj, taki stół. Okej? No, dobra. Czyli na razie kurczak. Tutaj był, dobra? Tutaj na razie połóżmy to może i ryba będzie tu od razu. Dobra. Gotowe chyba, no. To ja będę dawać. Ej, mam pomysł. No dobra, ja wysłam. No. O czym gadacie? No właśnie. A, nasze sprawy. Rel. O ta, wasze sprawy. Na pewno, na pewno wasze sprawy. Tylko co dostanę? No ja też. I w ogóle jesteśmy bardzo do siebie podobne. No takie mam piegi, trochę inne oczy, mam brwi jaśniejsze. Inne u Jury trochę inną skórę, taką bardziej opaloną chyba. I włosy taki sam kolor. Ale ty masz tak bardziej trochę w dół, tak nie wiem, takie masz trochę inne włosy jakby. No i masz okulary, ja mam wszystko. No. Rel. Dobra, macie tutaj, dobra, macie to. Bo wy barszcz, dobra, barszcz będzie za chwilę, ale najpierw wam dam te talerze, później miski, okej? Okej.
O, wreszcie. Następny. Następny, następny. Okej. Dobra. To możemy jeść. Znaczy nie jeszcze jeść. Ja wszystko muszę rozdać. Tutaj dwa zostawię. Chyba wystarczy. Chyba wystarczy już tego. Tych talerzy. Mam przynajmniej taką nadzieję. Dobra. Dwa, trzy, cztery. Jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czekajcie. Cztery jeszcze talerze, znaczy brakuje, więc wezmę te cztery talerze. Dobra, każdy już chyba ma talerze, no. Dobra, my też. Załóżmy, że już było po barszczu. Dobra. Dzieci, co chcecie? Rybę czy... Dobra. Ryba czy kurczak? Co chcecie? Ja rybę. No to ja też. No ja też. No rybę. Wy kurczaki, reszta, dobra, wszyscy są kurczaki, a wy chcecie rybę. Więc ja wam włożę całą czy na pół? No, obojętnie mi. Mi też. Dobra, to będziecie mieli całą. Okej. Okej. Dobra, jeszcze ta ryba została. A wy kurczaki wszyscy. Tak, tak. Załóżmy, że już było po zjedzeniu barszczu i normalnych rzeczy, czyli ryb. I mogli jeść te słodkości, te ciasta i otwierać prezenty. Dobra, to idźcie dzieci otwierać, bo już otworzyli. To jest wasza kolej. Trzy. Czekajcie raz. Czekajcie. Poczekajcie, chyba tam jeszcze są. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra. To jest chyba są wszystkie. Ale nawet nie wszystkie, bo 2, 3, 4, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A powinno być chyba 10 prezentów, no?
Dobra, teraz już jest sprawiedliwie. Pierwszy prezent to Hobby Horse dla ciebie. Jej, Hobby Horse. No, tutaj położę. Tutaj będą moje prezenty. To prezent też dla ciebie jest. A to dla kogo? Też dla ciebie. Wow. To dla ciebie. Jest. I to dla niej. To dla ciebie. Dla ciebie. Dla ciebie. Dla ciebie. I dla ciebie. Jen. Dobra, miś. Tutaj mam torbę pełną rzeczy. Prawie pełną. Tu było. Książka była w drugim innym prezencie. O, bluzkę, którą to, taka, ten strój, który bardzo chciałam. No widzisz, jak Mikołaj chyba się zna. No zna się. A później to jest najwidoczniej. Dobra. Tutaj sobie schowam to do tego. O, w plecak mam jeszcze jakąś zawartość. Tak jakby box. Można powiedzieć. A plecak mi się nie mieści. Dobra. No to. Dobra, tutaj chcesz schować? Tak. Wiem. Jakie fajne te prezenty, no. Super. Dobra, to możecie iść się tam bawić. Dobra, chodź. Okej, okej. Oni mają tutaj taki fajny dom i oni tu mają taką siłownię, ale jeszcze ona jest w remoncie i będą się tu robić i tutaj mają takie rzeczy. Ja jedna idę na trampolinę, ja też. Czyli ja muszę iść na huśtawkę. Ale fajna ta huśtawka przynajmniej. Skaczemy. 2 godziny później, kiedy już goście szli do domu. Dzieci, chodźcie, już będziemy szli wszyscy do domu. Dobra. No chodź już. Idziemy. Jest tutaj, mam tutaj w tym slajmie wszystkie prezenty. Tutaj, albo dobra, tacie damy. To prezenty. I to i idziemy. Okej. Dobra, chodźmy. No, chodźcie. To wy się już będziecie ubierać, dobra? Mhm. Dobra. Ja tu zakładaj buty. Ja już jestem. No to po prostu na razie tutaj te rzeczy i się ubieraj. Raz, trzy, cztery. Dobra, wszystko gotowe prawie. A więc widzowie, to na wszystko, to tyle. Pa, pa, pa.